Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Czytam to tu, to tam. Dzisiaj przeczytam pierwsze z 12 opowiadań z książki Biały Mustang SAT-OKHA. Zapraszam. Pewnego razu w pogoni za górskimi kozami zapędziliśmy się wysoko w góry. W wyprawie tej prowadził nas doświadczony myśliwy, a zarazem nasz opiekun i wychowawca, Owases, dziki zwierz. Było nas razem 12 chłopców w wieku od 10 do 14 lat. Ja należałem do tych najmłodszych. Od paru dni goniliśmy po górach za kozami. Byliśmy zmęczeni, zakurzeni i podrapani o ostre skały. Trud nasz jednak został wynagrodzony. Upolowaliśmy 4 dorosłe kozy i jedno małe koźlątko. Zwykłemu śmiertelnikowi mogłoby się to wydać marną i śmieszną zdobyczą. Trzeba jednak wiedzieć, jak trudno jest podejść dzikie kozy między gołymi skałami, bez broni palnej, tylko z łukiem. Zwierzęta te posiadają tak czuły słuch i tak doskonale znają wszelkie odgłosy, że potrafią na przykład odróżnić toczenie się po skale kamienia strąconego przez człowieka lub zwierzę od kamienia, który sam oderwał się od skały. Szalone skoki kozie lub dziki bieg po stromych urwiskach mają w sobie coś zadziwiającego. Nieraz byliśmy świadkami, jak całe stado rzucało się w wąwóz o stromych ścianach głębokości 100, a może i więcej metrów. Gdy pierwszy raz człowiek widzi coś podobnego, ulega złudzeniu, że kozy popełniają jakieś zbiorowe samobójstwo. Skacząc zygzakowato ze ściany na ścianę, opadały coraz niżej i w ciągu paru sekund uciekały dnem wąwozu. Pewnego dnia, gdy tak uganialiśmy za zdobyczą, nagle rozległ się ostry gwizd kościanej świstawki Owasesa. Był to znak, abyśmy przerwali polowanie. Po czwartym gwizdnięciu usłyszeliśmy miarowe bicie w bębenek, z którym nasz wychowawca nigdy się nie rozstawał. Miarowy rytm bębna prowadził nas do miejsca, gdzie dziki zwierz wybrał nam obozowisko. Była to niewielka dolina osłonięta wysokimi skałami, doskonale chroniącymi przed mroźnym nocnym wiatrem, usiana odłamami skał i porośnięta ciemnobrunatnym mchem. Gdzieniegdzie rosły skarłowaciałe sosny, z pomiędzy których wystrzelały samotne jodły. Na skraju doliny znajdowało się jezioro ciemne, spokojne, bez żadnej zmarszczki na powierzchni, z trzech stron obramowane stromymi ścianami. Od naszej strony brzeg stopniowo i łagodnie obniżał się.
aż do samego jeziora. Na widok wody uradowaliśmy się ogromnie, przeżywając już w myślach wspaniałą kąpiel w chłodnym górskim jeziorze. Jednak pierwszym naszym obowiązkiem było nazbierać tyle drzewa na opał, aby starczyło na całą noc. Dopiero gdy uporaliśmy się z tym, śmiało ściągnęliśmy swoje leginsy i już biegliśmy do wody, gdy nagle zatrzymał nas ostry głos Owasesa. Stać, jeśli nie pragniecie własnej śmierci! Zadziwiły nas te słowa. Dlaczego mielibyśmy przez kąpiel w górskim jeziorze ściągnąć na siebie ducha śmierci? Przecież już w tylu rzekach i w tylu jeziorach kąpaliśmy się i nigdy nam nie zabroniono, a teraz, kiedy jesteśmy tacy brudni, nie wolno. Bardziej zdziwieni aniżeli przerażeni, zawróciliśmy. Usiedliśmy wokół rozpalonego ogniska i czekaliśmy, co też nam powie Owases. Mimo że ciekawość nas rozsadzała, zgodnie z panującym u nas obyczajem, nie zadawaliśmy pytań starszemu. Milczenie trwało długo. Dopiero gdy nasz nauczyciel wypalił fajkę, a duchy zmarłych rozpaliły ogniska na ciemnym niebie, zaczął mówić. Minęło już wiele zim i wiele wielkich słońc upłynęło od chwili, gdy tu, w górskiej wiosce, żyło potężne plemię Ajwacho. Słynne z piękności były kobiety tego plemienia, a wojownicy silni i twardzi jak skały, między którymi rodzili się i umierali. Nie stroili się oni w pióra, tak jak to my czynimy. Ubrania robili ze skór szarego niedźwiedzia, którego wojownik musiał sam ubić, zanim otrzymał imię. Dopóki nie zdobył skóry grizzly, nie miał prawa do stroju wojownika i nie miał nazwiska. Indianie Ajwacho nosili na głowach skalpy bizonie z cienko szlifowanymi rogami, które otrzymywali od plemion z równin za sól i żółty metal ozdobny. Wodzem tego plemienia był dobry i mądry Somakh. Mówili o nim, że mając 9 wielkich słońc, gołymi rękami udusił górskiego niedźwiedzia. Dzielny był Somakh, to też w młodym wieku został wodzem. Za żonę pojął piękną i gospodarną Ujanoch. Wielki duch był łaskawy dla tipi wodza i obdarzył go cudną córeczką Hanuate. Piękne są góry przy zachodzie słońca, ale wobec urody jego córki najpiękniejsze szczyty skał, oświetlone promieniami słońca, szarzały i nikły. W nocy zaś gwiazdy bladły i uciekały, gdy ukazywała się Hanuate. Gdy wieść o jej piękności rozniosła się po równinach i plemionach, najsławniejsi wojownicy poczęli zjeżdżać na ziemię Ajwacho, aby poznać piękną Hanuate. A kto ją zobaczył, Nie chciał już wracać do swojego plemienia, pragnął zostać przy niej na zawsze. Somak starzał się z każdym dniem, ramię jego stawało się coraz słabsze. Pragnął więc jak najprędzej doczekać się wnuka, któremu mógłby przekazać swoje doświadczenia i w którego ręce mógłby włożyć losy plemienia. Złożyć losy plemienia. HANUAUTE jednak, wiedząc o swojej urodzie, stała się dumna i kapryśna. Na wszystkich patrzyła lekceważąco, a im więcej wojowników i młodych wodzów przyjeżdżało, tym bardziej była dla nich opryskliwa. Latem każdego wieczoru uciekała nad brzegi jeziora i tu, przy blasku księżyca, podziwiała swoje odbicie w tafli wodnej. Ciebie kocham, ciemna wodo, szeptała. Ty mi pokazujesz prawdziwą moją twarz, którą nad wszystko wielbię. Ty, księżycu, otaczasz moją postać blaskiem swej tarczy. Najczulej pieścisz mnie swoimi promieniami. Cóż mi więcej do szczęścia potrzeba? Gdy przychodziła zima i mróz skuwał powierzchnię jeziora lodem, HANUAUTE smutniała, nie wychodziła z namiotu i nikogo do siebie nie wpuszczała. Z nastaniem wiosny, gdy ciepłe promienie słońca roztapiały lody jeziora, dziewczyna wybiegała na brzeg i dziękowała słońcu, że zniszczyło mroźny płaszcz i że znowu może podziwiać się w wodnej tafli. Śmiała się przy tym radośnie, biegała, klękała nad brzegiem jeziora, wpatrując się w swoje odbicie. Zostawała tam dniami i nocami, nie pokazując się w wiosce. Żywiła się rybami, jajami wybieranymi z gniazd i ptakami, które ustrzeliła z łuku. Daremnie czekali na nią wojownicy, daremnie czekali wodzowie z wielkich równin, zniechęceni powracali na swoje ziemie. Stary ojciec rozgniewał się w końcu na córkę, zwołał radę starców, na którą sprowadzono z nad jeziora zarozumiałą i upartą dziewczynę. Na wielkim placu narad zasiedli starzy wodzowie, którym czas głowy pobielił, jak letnie słońce korą brzozową. W olbrzymich rogach bawolich, okryci skórami niedźwiedzimi, ozdobionymi frędzlami, wyglądali dumnie, a zarazem strasznie. Poważny nastrój udzielił się całej wiosce, cisza panowała dookoła, nawet psy, zwykle hałaśliwe, pochowały się po kątach. Przed warownikiem leżała czaszka bizona z czerwono barwionymi rogami. Biel kości lśniła w blaskach ognia, niby odbicie drugiego księżyca. Twarz czarownika pomalowana na czarno nie zdradzała żadnych uczuć. Tylko oczy błyszczały groźnie i gdyby nie były przesłonięte powiekami, wyczytać by można w nich wyrok, który miał spaść na głowę dziewczyny. Rozległ się ponury głos bębna i wkrótce na plac wprowadzono Hanuatę. W blaskach ognia stanęła dumnie, nieruchoma niby posąg kamienny, nie okazując ani pokory, ani strachu.
Bębny zamilkły. Wodzowie milczeli. W głuchej ciszy słychać było tylko trzask palących się polan. Gwałtownym ruchem czarownik wzniósł w górę głowę, spojrzał na dziewczynę, lewą rękę oparł na czaszce bizona, prawą wyciągnął przed siebie i głębokim, powolnym głosem począł mówić. Zaklinam cię, Hanuate, na zanurzone w krwi rogi bizona, na ogień, który wszystko niszczy, a zostawia popiół szary niby pył w czarnych górach. Zaklinam cię, Hanuate, na ciemności nocy, gromy i błyskawice. Zaklinam cię na potężne pazury szarego niedźwiedzia, które kruszą skały. Zaklinam cię i nakazuję ci, abyś poślubiła pierwszego wojownika, który zjawi się przed twoim namiotem i zaśpiewa pieśń weselną. Żąda tego Rada Wodzów, a jeśli sprzeciwisz się naszej woli, zginiesz między skałami, a ciało twe rozszarpią sępy. Dziewczyna nie zlękła się jednak wcale ponurej groźby czarownika. Oj, wy starzy wodzowie! Zaśmiała się głośno. Widocznie lata starości przysłoniły oczy wasze, a siwizna głów waszych wyssała wam rozum z głów, że żądacie ode mnie rzeczy, których nigdy nie będzie. Powiedz mi, zwróciła się do czarownika, czyż nie jestem taka piękna, jak mówi mi o tym woda jeziora? Powiedz mi ty, ojcze, czyż moja uroda nie jest tak wielka, że zmusza ptaki do śpiewów? Uff, piękna jesteś, Hanuate, odrzekli obydwaj starcy. Jeżeli więc jestem piękna, to nie mogę zostać żoną żadnego wojownika. Zaczekam, aż przyjdzie po mnie sam Nanaboszo i jego żoną zostanę. On tylko, duch lasów, jest godny pojąć mnie za żonę. W chwili, gdy to powiedziała, płomień buchnął w górę aż pod szczyty sosen. Wiatr porwał dym z ogniska i rzucił go między skały, jak podarty strzęp kory brzozowej, a z góry, z głośnym, przeraźliwym krzykiem spadł ogromny czarny sęp, rzucił się na zuchwałą dziewczynę i porwał ją w swe szpony. Wszystkich ogarnęło przerażenie. Nim zdążyli zrozumieć, co się stało, sęp unosił się już wysoko, przysłaniając czarnymi skrzydłami błyszczące gwiazdy, aż znikł w ciemnościach nocy. Gdy zza gór wyjrzało słońce, oświetlając szczyty skał, wioska plemienia Ajwacho była pusta. Nawet psów w niej nie było. Wszystko, co żyło, pobiegło ku brzegom jeziora, gdzie zwykle przebywała dumna Hanuate. Wysoko w górze nad środkiem jeziora unosił się sęp z dziewczyną w szponach. Przerażeni ludzie padli na kolana, a psy, podkuliwszy ogony, przywarły mocno do ziemi, bo to jak gdyby z jeziora lub z głębi skał rozległ się głos.
Słuchajcie mnie, ludzie Ajwacho, ukarałem Hanuate za jej pychę i głupotę. Będzie odtąd przebywała na dnie jeziora, aż przyjdzie tu człowiek o białej twarzy, który rozsadzi skały i spuści wody. Hanuate przejdzie wtedy do krainy spokoju. Was i ludzi wszystkich plemion ostrzegam, abyście omijali z daleka to miejsce, gdyż Hanuate, jako zła władczyni jeziora, będzie mścić się na każdym żyjącym człowieku. Wysłuchajcie ostrzeżenia i zapamiętajcie słowa Nanaboszo. Gdy głos umilkł, przerażeni ludzie ujrzeli, jak puszczone przez sępa ciało Hanuate padło z pluskiem do wody. Jezioro zadyszało, fale uderzyły gniewnie o brzeg, jak gdyby nie chciały przyjąć dziewczyny. Powoli jednak powierzchnia wygładziła się i znieruchomiała. Tylko woda zmętniała i pociemniała, a wreszcie stała się zupełnie nieprzejrzysta. Ludzie długo jeszcze stali nad brzegiem, nieruchomi i zadumani. Ciężkie milczenie przerwał wreszcie czarownik. Odejdźmy stąd, dziewczyna została ukarana, oby nigdy w naszym plemieniu nie było podobnych kobiet. Wielki duch zabrał nam ją, bo tak chciał. Opuśćmy tę stronę na zawsze, a jezioro to od dziś będzie nazywać się Hanuate. Niedługo potem plemię Ajwacho zwinęło swe namioty, wywędrowało z gór. Nigdy już żaden myśliwy tego plemienia nie stanął nad brzegami jeziora Hanuate. Ognisko powoli dogasało, kiedy Owase skończył swą opowieść. Od tamtej chwili Hanuate mści się na każdym człowieku i każdym żyjącym stworzeniu, które pragnie zanurzyć swe ciało w chłodnej wodzie tego jeziora. Tam, po prawej stronie, gdzie znajduje się najniższy brzeg, leżą kości obdarte z ciała przez sępy. To ofiary Hanuate. Idźcie tam i przekonajcie się. Zapraszam do następnego nagrania, gdzie będzie można wysłuchać drugiego opowiadania pod tytułem Powstanie człowieka.